Cześć. Cieszę się, że tu jesteś i zainteresował Cię nasz podcast. Za chwilę usłyszysz jego fragment. Całości możesz posłuchać w aplikacji Onet Audio. Miłego słuchania.
Blok techniczny. Zaprasza Bartłomiej Sieja.
Cześć moi drodzy, zapraszam na kolejny już odcinek naszego podcastu Blok Techniczny, w którym rozmawiamy o zawiłościach technologicznego świata, a dzisiaj podsumowanie roku. Jest ze mną Rafał Rudnicki, więc będziemy podsumowywać rok w tak zwanym giereczkowie, czyli co w grach komputerowych, w grach wideo w tym roku się wydarzyło, a wydarzyło się bardzo wiele. Mam wrażenie, że to najlepszy, jeżeli chodzi o gry, rok od bardzo dawna, być może 2007 roku, być może jeszcze dalej. Witam ciebie, Rafale.
Cześć Bartku, no naprawdę, to co się w tym roku działo, mam sobie, też masz zresztą, mamy wypisaną listę gier, które w tym roku, z tych oczywiście ciekawszych, znaczy ciekawszych, też nie można umniejszać mniejszym grom, tak, ale jakbyśmy mieli wszystkie absolutnie tytuły warte uwagi, które w tym roku się pojawiły, no to nie starczyłoby nam po prostu życia chyba na to i nie starczyłoby na pewno nam życia na to, żeby to wszystko ograć. Chociaż powiem ci szczerze, nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, że tak naprawdę pomimo tego, że była cała masa gier absolutnie fantastycznych, to było też bardzo dużo gier naprawdę przeciętnych i nie pamiętam, czy ja w historii swojego grania wystawiłem tak wiele niskich ocen, albo przeciętnych ocen, tak powiedzmy 4 czy mniej na 10.
No może to dlatego, że jest tak dużo dobrych gier, że zaczęliśmy zauważać, że niektóre gry nie zasługują na miano bycia bardzo dobrymi. Niektóre gry, które jeżeli wyszłyby rok temu, ocenilibyśmy je na 7, na 8, a że w tym roku jest wysyp tak dobrych gier, oceniamy je na 5, na 6.
Może tak być. Nie wiem, czy pamiętasz 2021 rok, to wtedy 2020 rok to był jeszcze całkiem niezłym rokiem, pomimo jakichś tam wpadek technologicznych, cyberpunka i tak dalej, no ale dalej mieliśmy w 2021 roku, co mieliśmy Elden Ringa tak naprawdę, w 2020 mieliśmy Tsushima, mieliśmy Cyberpunka, no mieliśmy premierę nowych konsol, tak wiadomo, i tam się jeszcze działo sporo, a potem 21 rok to już było długo, długo nic. Pamiętam, jak chyba w kwietniu dopiero wyszła jakaś jedna większa gra, to było Outriders, które moim zdaniem nie było jakieś mocne, ale po prostu ja byłem tak stęskniony jakichś większych gier, że grałem w to, mimo że mi się to średnio podobało i myślę, że bardzo dużo osób też tak miało. No a w tym roku naprawdę nie było na co narzekać od stycznia.
Tak, ja mam takie podsumowanie bardzo krótkie.
To jest
Dlaczego ten rok jest wyjątkowy pod względem gier? Bo jeżeli rok temu podszedłbyś do mnie i powiedział, że w przyszłym roku Diablo 4 i Starfield nie będzie brane pod uwagę jako gra roku, to bym ci wyśmiał.
w jakimkolwiek podsumowaniu, nie? No.
Diablo 4 największa premiera tego roku, jeżeli chodzi o marketing. Starfield, gra twórców Skyrima i całej serii The Elder Scrolls.
Tak.
I nagle się okazuje, że te dwie gry no nie przebijają się jako GOTY, ponieważ mamy całą masę świetnych gier i tutaj zarzucę was litanią, przygotowałem sobie taką listę, ja ją przeczytam teraz dla was.
Na jednym wdechu dawaj.
Mamy tak. Od 1 stycznia tego roku Forspoken, Hogwarts Legacy, Wild Hearts, Like a Dragon Ishin, Atomic Heart, Company of Heroes 3, Son of the Forest, Wo Long Fallen Dynasty, Resident Evil 4 Remake, Minecraft Legends, The Mage Seeker, League of Legends Story, Dead Island 2, Star Wars Jedi Survivor, Age of Wonders 4, Redfall, Darkest Dungeon 2, The Legend of Zelda, Tears of Kingdom, Wild West, The Lord of the Ring, Gollum, Street Fighter 6, Diablo 4, Amnesia The Bunker, Layers of Fear, Final Fantasy 16.
Dobra. Oszczędź płuca. Oszczędź płuca.
Dobrze, że to będę wymieniał tylko te najważniejsze z tych najważniejszych. Mamy już Baldur's Gate'a, Immortals of Aveum, gra, która była zapowiadana jako Call of Duty ze smokami i koniec końców nie pykło.
Nie pykło.
Mamy Armored Core 6, mamy Mortal Kombat 1, mamy Counter-Strike 2. Kurczę, mamy w tym roku Counter-Strike'a 2, tak?
No, powiedzmy.
Lords of the Fallen, Marvel Spider-Man 2, Super Mario Bros. Wonder, mamy nowe dwuwymiarowe Mario. Jaki to jest rok, tak? I tutaj dochodząc do końca.
Powroty, Alan Wake 2, Talos Principle 2.
Tak, Like a Dragon Gaiden, Call of Duty Modern Warfare 3, Persona 5, Tactica i ta lista naprawdę, wymieniłem w tym momencie tylko <laughs> część z tego, co tutaj miałem.
Cześć, tak.
No, przepotężny rok, jeżeli chodzi o gry.
Oj, przepotężny. Ale też świetne remake'i. Dead Space, Resident Evil 4. Oba chyba recenzowałeś nawet.
Tak, Resident Evil 4 nawet zaczął się przebijać do niektórych konkursów na najlepszą grę, mimo tego, że to jest remake, jest tak stworzony i tak dobry, że niektórzy dziennikarze uznają to, że jest to produkcja na tyle wyjątkowa, by móc ją uznawać za potentata do gry roku.
Mhm. No, może jeszcze nie grałem w Residenta, ale grałem w Dead Space'a, którego też recenzowałeś. Pierwszy raz w życiu i naprawdę byłem też zaskoczony, jak to świetnie działa, wygląda. Nie wiem, w jaki sposób była zaprojektowana oryginalna odsłona, natomiast tutaj faktycznie można zarzucić jakiś braku świeżości.
Ja w ogóle polecam, jeżeli są nowi gracze, jeżeli były osoby, które zaczęły grać dosyć niedawno, jeżeli mamy młodych słuchaczy, młodych widzów, którzy nie grali w takie gry jak Resident Evil 4, nie grali w takie gry jak Dead Space, bo one już wyszły z dekadę temu. Zagrajcie, zobaczcie, że gry kiedyś były projektowane i tworzone zupełnie inaczej niż dziś. To jest zupełnie inna koncepcja, bo też inaczej operowało się możliwościami.
Mhm.
Wtedy konsole miały zupełnie inne możliwości. Zresztą twórcy wielu gier mówią, że czekają z najlepszymi swoimi pomysłami na jeszcze kolejną generację, ponieważ w tej ich pomysły nie mogą być jeszcze zrealizowane i dopiero w następnej, w następnej, w następnej będzie to możliwe.
Czy jest w Residencie 4, w remake'u, jakiś specjalny tryb, który jakby blokuje ci poruszanie się, kiedy celujesz?
Wydaje mi się, że nie ma takiego trybu, natomiast spodziewam się, że mody tutaj są w stanie zrobić wszystko, że jakbyś wszedł na Nexus Moda, to zaraz za tymi modami, które rozbierają postaci i zamieniają je w parowozy Tomki, tak, to będzie tam taki mod.
Albo w Shreka.
Dobrze, przejdźmy do tego, co według nas jest tymi najlepszymi, najbardziej wyjątkowymi.
Mhm.
Ja cię poprosiłem, zanim się tutaj spotkaliśmy, o to, żebyśmy wytypowali po kilka tytułów w kilku kategoriach. I pozwól, że zapytam cię o twoje najlepsze gry 2023 roku.
Na pewno i tutaj muszę zaznaczyć, że to na pewno nie są obiektywnie najlepsze gry. To mogą być dla mnie najlepsze gry, bo nie wiem, jakieś emocje z nimi wiążę. I jak mam przed sobą listę, to na pewno Hogwarts Legacy, czyli Dziedzictwo Hogwartu w polskiej wersji. Myślę, że to jest gra, przy której w tym roku spędziłem chyba najmilej czas. Ona nie jest najlepszą grą, w jaką grałem w życiu nawet, ale to jest pierwsza gra, którą nawet splatynowałem. Splatynowanie gry polega na wbiciu wszystkich osiągnięć na PlayStation 5, czyli właściwie zrobiłem wszystko, co się tylko dało. A to uwzględniało też jakby rozpoczęcie gry nowymi postaciami i tam zrobieniu paru zadań w czterech domach Hogwartu właśnie. Ponieważ no jest to gra w uniwersum Harry'ego Pottera, która się dzieje, nie pamiętam dokładnie kiedy, ale ona się dzieje no z 200 czy tam coś takiego lat przed wydarzeniami z książki i filmów.
Z ponad 100 lat.
Fantastyczny świat, przyjemny gameplay po prostu, fajny klimat, fabuła może średnia, ale jakby to przed chwilą powiedziałem, to w zupełności mi gdzieś tam to wystarczyło.
Ale wiesz, że mówiąc, że bardzo lubisz Hogwarts Legacy, narażasz się trochę na kontrowersję.
Cóż, myślę, że to poświęcenie jest tego warte, ponieważ no i mnie nie obchodzi polityka, jakby ja doceniam po prostu dobre gry i jeżeli faktycznie ktoś lubi ten świat, to myślę, że powinien naprawdę na tę grę spojrzeć. Może zróbmy to na zmianę. Może teraz ty wybierz jakoś swoją grę z listy i potem będę ja.
Dobrze, to ja rzucę chyba najbardziej obvious tytułem, czyli Baldur's Gate 3.
Mhm.
Jeżeli
Myślałem, że zaczniesz od początku roku, a tutaj od końca.
nie, zacznę od tego, co było najważniejsze, największe i najlepsze. Jeżeli w encyklopedii jakiejkolwiek miałoby się pojawić hasło CRPG, czyli gra komputerowa RPG, to okładka Baldur's Gate 3 mogłaby być obrazkiem, który będzie ilustracją do tego hasła, ponieważ Baldur's Gate 3, tak jak wspominałem, wielu twórców czeka z pewnymi konkretnymi pomysłami na pewną konkretną generację. Baldur's Gate 3 doczekało się takiej generacji sprzętu, gdzie te wszystkie pomysły można było zrealizować, można stworzyć ogromną liczbę interakcji, można stworzyć ogromną liczbę możliwości w tej grze, samych dialogów, poprowadzenia akcji. Ten świat jest ogromny, nie mamy loadingów na każdym etapie możliwym, mamy tysiące przedmiotów. Ta gra jest wielka Można przy niej spędzić naprawdę mnóstwo czasu, a przy okazji czuć się po raz pierwszy, mam takie wrażenie, jakbyśmy naprawdę rozgrywali sesję RPG z tymi rzutami kośćmi, z badaniem wszystkich zależności, jakie mamy. Także dla mnie grą roku jest Baldur's Gate 3. Mam jeszcze jedną tutaj w tej kategorii, ale to teraz proszę ciebie.
Dobra. Właśnie jeszcze co do Baldura. Ja osobiście nigdy nie grałem w papierowe RPG. Wiem tylko, na czym to polega z opowieści różnych. I właśnie jak usłyszałem,
Siedzą ludzie w piwnicy i bawią się w satanizm, tak?
<laughs> jak pierwszy raz usłyszałem o tym, że Baldur's Gate jest 3, jest po raz pierwszy takim idealnym odzwierciedleniem tego, co jest, no to sobie właśnie wyobraziłem grę, w której wszystko się może zdarzyć. Jeżeli założyłeś sobie, że historia ma być poprowadzona w taki sposób, a nie inny, to ta gra ci na to pozwoli. A przypominam, że to jest gra wideo dalej, no nie? Że tam mamy zaprogramowane animacje, zaprogramowane jakieś wydarzenia, walkę, dialogi są napisane w określony sposób i nagrane też, a tutaj się okazuje, że 5 osób będzie grało w tę grę i u 5 osób inaczej się potoczą rzuty kośćmi, które są na każdym etapie właściwie, tak?
Znaczy, no wiadomo, że nie można zrobić wszystkiego, tak? No nie możemy na przykład wisieć na drzewie na jednej nodze, tak?
Wiadomo, no. No nie, tak, ale wiadomo, to są pewne ograniczenia technologiczne, a nie jakieś związane z założeniami gry, więc ja jestem pełen podziwu. Na pewno czekam z zagraniem w tę grę. Myślę, że na jakiś to początkowo roczny, że tak powiem, okres posłuchy, bo to jest gra długa, na jakieś chyba 80 godzin, no to myślę, że wtedy akurat będzie fajnie sobie do tego przysiąść. A z krótszych gier, które zapadły mi w pamięć, no to na pewno Star Wars Jedi Survivor, czyli jest kontynuacja wydanej w 2019 roku Jedi Fallen Order. Przygodowa gra akcji z bardziej wymagającą walką. Daleki byłbym od stwierdzenia, że jest to Souls-like, bo nie jest aż tak trudny, ale ta walka jest troszeczkę bardziej wymagająca. Na pewno ta gra mnie bardzo mocno zadowoliła pod kątem tego, w jaki sposób jest prowadzona historia. To była bardzo fajnie napisana historia z uniwersum Gwiezdnych Wojen, a z tym jest dzisiaj różnie, jeśli chodzi o szeroko pojęte seriale i filmy. Ale też bardzo, bardzo dużo ulepszeń gameplayowych i naprawdę to czuć, że to jest taki sequel pełną gębą, że to nie jest tylko tam jakaś tam historyjka dorobiona do gry wydanej 4 lata temu.
Że to nie jest nowa mapka tylko.
Tak, naprawdę jest to bardzo fajnie poprowadzony sequel i nawet myślę, że bym był skłonny powiedzieć, że jeżeli komuś się nie podobała jedynka, to może z dwójkę spróbować. Szczególnie, że nawiązania do tej fabuły z jedynki są, ale ja nie pamiętałem tej gry po 4 latach tak naprawdę, co tam się działo. Jest jakieś tam przypomnienie, ale ja też od razu chciałem wskoczyć do gry i też cieszyłem się tą fabułą. Także tak, moja druga gra to jest Jedi Survivor.
I będę miał jeszcze jedną.
Czyli ja mam trochę wrażenie, że właśnie wymieniłeś chyba te tytuły, które najbardziej ucierpiały na tym.
Technologicznie?
Czy nie, najbardziej ucierpiały poza Diablo 4 na tym, że taki <laughs> fantastyczny, fantastyczny rok mamy, bo rzeczywiście są to dwa tytuły, które zasługują na to, żeby być wymieniane w tych wszystkich kategoriach na gry roku, a w bardzo niewielkiej ilości są.
No, trochę tak.
Że druga połowa roku sprawiła, że trochę zapomnieliśmy o dziedzictwie Hogwartu i o tych Gwiezdnych Wojnach.
Tak, to prawda. Wiesz co, właśnie o tym, co wspomniałeś, że mimo, wiadomo, tam ktoś mógłby się oburzyć, że my mówimy o Diablo 4 i o Starfieldzie jako o grach wartych jakiegoś wyróżnienia, ale właśnie, gdyby to były, nie wiem, gdyby gier, tak dobrych gier było, nie wiem, 10 razy mniej w tym roku i mielibyśmy Diablo 4 i Starfielda, na pewno byśmy inaczej na te gry patrzyli. Bo pomimo tych wszystkich kontrowersji związanych, nie wiem, ze Starfieldem i, nie wiem, pustością, pustostanem, tak, w tej grze, czy, nie wiem, średnią rozgrywką w endgame'ie Diablo 4, to mimo wszystko to są bardzo fajnie zaprojektowane tytuły. Może nie spełnia, może Diablo 4 szczególnie nie spełnia jakichś tam największych założeń tych najbardziej wymagających fanów, ale dla osób, które chcą po prostu sobie tę grę przejść, ona jest solidna.
Dobra, lecimy dalej.
Lecimy.
Ja już mówię Alan Wake 2, moja druga gra roku. Gra, w którą jeszcze jestem w trakcie, ale jestem nią zachwycony. Niektóre sceny specjalnie powtarzałem właśnie po to, żeby się nimi napawać, zobaczyć jakieś tam smaczki, które się tam pojawiają, bo to jest, w tym momencie uznaję, że to jest najbardziej filmowa, najbardziej taka hollywoodzka w założeniach i w realizacji produkcja, w jaką kiedykolwiek grałem.
Wow.
Spokojnie, to nie koniec. Całości możesz posłuchać w aplikacji Onet Audio. Do usłyszenia.